Halo, halo, dzień dobry, a wprawdzie mówiąc ho, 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 witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku świątecznym i z propozycją makijażową świąteczną oraz ze stylizacją paznokciową świąteczną, no bo właśnie dalej w tym klimacie świątecznym tutaj będziemy się obracać, a dziś z marką NEONAIL oraz neomakeup. Dzisiaj podzielimy sobie odcinek, powiedziałabym, na takie dwie części. Na samym początku właśnie będę chciała Wam pokazać kuferek, którym tutaj zawartością moja stylistka paznokci Justyna wykonała mi, zaraz Wam przybliżę właśnie tą stylizację paznokci i ogólnie przybliżyć Wam zestawy świąteczne oraz kuferki od NEONAIL, co się w nich znajduje, dlaczego są tak wyjątkowe oraz w drugiej części dzisiejszego filmu pokażę Wam krok po kroku, jak wykonać ten oto makijaż w bardzo szybki, łatwy, prosty sposób. Drodzy, przez czas trwania tego odcinka przygotujcie sobie pędzle, kredkę do oczu, cienie, swoją ulubioną kosmetyczkę i razem wykonamy ten makijaż. Zobaczycie, że naprawdę będzie banalnie łatwy, krok po kroku i zarówno czy na święta odtworzycie, czy na inną okazję. Myślę, że jest on na tyle prosty, łatwy i uniwersalny, że sprawdzi się czy na urodziny, imieniny, a szczególnie właśnie teraz w tym okresie świątecznym. I jak zauważyliście, spójna klamra została domknięta, czyli właśnie stylizacyjnie pasujące paznokcie, sweterek oraz usta. Więc moi drodzy, zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek wspólnie z NEONAIL oraz neomakeup. Za chwilę Wam pokażę trzy zestawy boksy, które idealnie będą wyglądały pod świąteczną choinką, oczywiście w prezencie od Mikołaja. I rozpocznę od kuferka. Jest to box GLAMOROUS, który właśnie wykorzystałyśmy z Justyną, moją stylistką paznokci, i tak swoją drogą pozdrawiam Justyna. Zerknijcie z bliska, jak prezentuje się nasza propozycja mani właśnie z tego boksa z wykorzystaniem wszystkich kolorów lakierów, bo mamy tutaj zarówno beżowy, różowy, fioletowy oraz złoty. I przechodząc do kuferka, na pewno jest to opcja dla osób, które lubią mieć wszystko w jednym miejscu, elegancko uporządkowane, więc uwaga, uwaga, zapraszam, co tutaj jest, co się prezentuje i jak to wszystko wygląda. Więc proszę bardzo, zerknijcie. Tutaj już mamy poukładane. O, cyk, o, cyk. I to, co nas wspólnie z Justyną po prostu zachwyciło i rozczuliło. Zobaczcie, jakie po prostu tuciaczki, misiaczki lakiery, które, uwaga, są notabene w kolorystyce limitowanej, więc już Wam pokazuję, jakie tutaj kolorki się znajdują. Kolorystyka, którą mogliście dostrzec na paznokciach, czyli Fiolet, róż, beż oraz złoty. Do tego w komplecie mamy bazę oraz top, zmywacz do lakieru hybrydowego oraz odtłuszczacz, dwa pyłki Holo Effect i tutaj właśnie w roli głównej u mnie wystąpił ten fioletowy. Mamy także miedzianą folię transferową oraz bezpyłowe płatki. No i wszystko, jak widzieliście, w eleganckim kuferku, który naprawdę sporo mieści. Jak powiedziałam Justynie, ile to kosztuje, to powiedziała, no jak za darmo. Więc moi drodzy, tym bardziej jeszcze teraz są promocje, plus robiąc zakupy przez aplikację macie jeszcze taniej, także myślę, że drogi Mikołaju, nie ma co się zastanawiać, tylko po prostu warto komuś sprezentować taki oto zestaw. I to był pierwszy zestaw, który właśnie wykorzystałyśmy z Justyną do mojej stylizacji paznokci. Także przechodzę do dwóch następnych. Drugim zestawem jest set Christmas Story i jest on głównie dedykowany osobom, które rozpoczynają swoją przygodę zarówno z mani i pedi. No i cóż my tutaj mamy w tym zestawie? Otóż myślę, że jest to element stanowczo obowiązkowy przy każdej stylizacji paznokci i dla osoby początkującej szczególnie. Lampa LED. Następnie myślę, że kolory Was bardziej i najbardziej interesują, ponieważ są to kolory limitowane. Już za chwilkę odpakuję i Wam pokażę. Pilniki, waciki bezpyłowe oraz odtłuszczacz do paznokci. Zerknijcie, tak się prezentują kolorki, czyli czerwony, ciemny fiolet oraz błyszczący na bogato. I dodatkowo mamy bazę top w jednym, czyli dwa w jednym. Trzeci zestaw, mogę śmiało powiedzieć, że jest dla osoby, która jest zabiegana, zalatana, a lubi mieć zadbane, piękne paznokcie, wyrażać się poprzez kolor. A dlaczego, moi drodzy, o tym mówię? Ponieważ w zestawie mamy lakiery, które nie potrzebują użycia bazy ani topu. I co? Fajnie, fajnie. A stylizacja paznokci trwa około 20 minut. Zapraszam i przedstawiam. Jest to set Keep Christmas. I też zerknijcie na ilustracje, jakie się znajdują na tych opakowaniach, jak wszystko ładnie i elegancko to wygląda. Także, moi drodzy, zapraszam. W środku znajdziemy lampę LED, lakiery 3 w jednym, które nie wymagają użycia ani bazy, ani topu. Jak widzicie, w kolorze czerwonym, beżowym oraz złotym iskrzącym oraz akcesoria odtłuszczacz oraz zmywacz do hybrydy, do tego folię do usuwania hybrydy, pilniki, patyczki oraz płatki bezpyłowe. I moi drodzy, tak prezentują się gotowe zestawy świąteczne od NEONAIL. Czyż nie fantastycznie? Myślę, że kuferek zostawię sobie, ale dwa pozostałe podrzucę Mikołajowi, żeby właśnie tutaj komuś sprezentował i żeby ten uśmiech na twarzy wywołać. I tutaj także dajcie mi znać, czy wy wolicie dostawać prezenty, czy może jednak obdarowywać. A tego typu zestaw sądzę, że jest naprawdę rewelacyjną opcją pod choinkę jako prezent, tym bardziej, że dostaniecie je teraz w super ekstra dobrych cenach.
Więc moi drodzy, jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonać ten makijaż, proszę ze mną zostać, przygotować także swoje ulubione kosmetyki, pędzle i lecimy z malowaniem. Dzisiejszy makijaż rozpoczniemy od podkładu, więc jeżeli macie ochotę, jeżeli masz ochotę, to bierz gąbkę, pędzel lub palcami razem ze mną zapraszam, nakładamy wspólnie. I u mnie to będzie podkład matujący z Neo Makeup w kolorze numer 2. W moim przypadku najwygodniej i najlepiej nakłada mi się podkład gąbeczką, także wydaje mi się, że po prostu jest on ładniej wtłoczony, równomiernie rozprowadzony i zerknijcie, jak się prezentuje, równomiernie przykrył wszelkie niedoskonałości, zaczerwienienia. Troszeczkę sobie dołożę. Nie zapominamy o czole, bo często u mnie jest tak, że tak omijam, omijam, omijam i dopiero później po czasie Magdalena przecież jeszcze czoło. Pod ozdobami ściślej spinkami również. O, przyjdę do Was bliżej, jak prezentuje się podkład. I lecimy z przypudrowaniem. U mnie będzie to dzisiaj puder z Neo Makeup HD matujący, ale dający taką jedwabistość i wygładzenie skórze bez efektu maski i bez tego efektu pudrowości. Zerknijcie, jak prezentuje się odcień pudru. Jest on lekko beżowy, ale przez to, że jest transparentny, to idealnie dopasowuje się do koloru podkładu. Więc chwytajcie za pędzle i omiatamy. Mam nadzieję, że pamiętacie, jeżeli chcecie uzyskać delikatniejszy efekt, to właśnie ruchem omiatającym, natomiast jeżeli chcecie, aby puder był bardziej trwały, to tak jak w przypadku gąbeczki, wklepujcie go. Jeżeli malujecie się wspólnie ze mną, to przygotujcie najlepiej 3 pędzelki do bronzera, różu oraz rozświetlacza. Ja dziś będę konturować, różować i rozświetlać się tutaj oto jakże elegancką paletką Trio i rozpocznę od bronzera. Bronzer jest dość jasny, więc wydaje mi się, że tutaj dla osób, które są z jaśniejszą karnacją i także dla tych, które nie lubią zbyt przerysowanego efektu, więc chwytam za pędzel. Moi drodzy, chwytajcie za pędzel i lecimy z bronzerem. Możemy to zrobić na tak zwanej rybce, czyli zarysowuje nam się tutaj elegancko kość policzkowa i od tej kości policzkowej idziemy do góry. Oczywiście możemy to zrobić ruchem tego typu wcierającym, ale jak ja to mówię, robimy wtedy dość specyficzny pas startowy, więc polecam opcję podnoszenia policzka ku górze. Także jest mniejsze prawdopodobieństwo, że zrobimy sobie plamę. I tak jak w przypadku nakładania bronzera, żeby on nie był tylko i wyłącznie solo na policzku i aby ładnie nawiązać makijażem, to także nakładam go delikatnie na czoło, wzdłuż linii włosa, omijając spinki oczywiście. Więc łatwiej będzie mi pokazać na drugiej stronie. Więc jeszcze raz. Delikatnie na skroń, delikatnie na czółko. Sięgam teraz po drugi pędzel, w moim przypadku jest to miotełka i porozświetlacz i nakładam go, powiedziałabym, piętro wyżej od bronzera, wcierając, wtedy ten efekt jest najbardziej widoczny. I właśnie szczyty kości policzkowych nad łukiem brwiowym, także schodząc delikatnie w tak zwane piętro niżej jak bronzer. Jeżeli lubicie, to nosek. Możecie także na brodzie bądź na czole, ale wiem także, że większość osób po prostu nie lubi w tym miejscu, ponieważ zazwyczaj się świeci. Ja się nie świecę, więc śmiało tutaj mogę sobie na brodę czy na czoło troszeczkę położyć. Zatem ten rozświetlacz jest tak subtelny i delikatny, że ten efekt nie będzie absolutnie przerysowany. I druga strona. Trzecim pędzelkiem sięgam teraz po róż do policzków i nakładam go pomiędzy bronzer oraz rozświetlacz na uśmiechu, także kierując się ku górze. Róż do policzków dodaje nam dziewczęcości, świeżości, no i właśnie jest takim dopełnieniem w makijażu twarzy. I zerknijcie zarówno w przypadku bronzera, różu do policzków oraz rozświetlacza, jak subtelnie i delikatnie prezentuje się efekt. I zdecydowanie ten produkt mogę polecić osobom, które właśnie taki efekt pożądają, żeby to było delikatne, muśnięte, ale jednocześnie podkreślone. I także myślę, że dla osób, które są po prostu mniej doświadczone i zazwyczaj po prostu boją się, że gdzieś mogą zrobić ciapę bądź plamę. Więc moi drodzy, jeszcze raz Wam przybliżę. Prezentuje się ta paletka. Widzicie, kolorystyka naprawdę bardzo delikatna, nienachalna. Mamy także lustereczko.
I tak naprawdę tymi szybkimi kilkoma ruchami makijaż twarzy jest już gotowy. Myślę, że Wam poszło tak szybko i sprawnie jak mi, więc przechodzimy teraz do makijażu oczu. Myślę, że dzisiejszy makijaż oczu pójdzie nam równie szybko jak makijaż twarzy, więc jeżeli nadal się ze mną malujecie, to weźcie kredkę do oczu, może być to brązowa, czarna, granatowa, po prostu jaką lubicie. I dość mały, precyzyjny pędzelek kulkowy bądź płaski. U mnie dzisiaj kredeczka w kolorze 2 ciemny brąz od Neo Makeup. I na początku zaznaczam dolną linię wodną, delikatnie wchodząc na rzęsy. Pędzelkiem najpierw bez cienia rozcieram kreseczkę, wyciągając ją ku górze, jakbym chciała ją przedłużyć. To samo teraz robię na górnej powiece, zaznaczając linię rzęs. I teraz opcja dla odważnych, zaznaczcie także linię wodną tutaj od górnej powieki, pędzelek i rozcieramy. I zobaczcie, jak szybko rozcierając kredkę i kreskę powstało nam takie lekko przydymione oko. I biorę teraz z paletki Rose kolor Coca, taki przejściowy brązowy i powtarzam ruchy. Zaczynam od dolnej powieki. Tak samo wyciągam ku górze i wracam tam, gdzie miałam nałożoną kredkę. Natomiast z paletki Nude wybieram teraz ciemniejszy kolor czekoladowy, którym tylko i wyłącznie podkreślę sam zewnętrzny kącik na dolnej powiece oraz na górnej. Robię charakterystyczny trójkącik. Wracam do paletki Rose i koloru Cold Coca. Wyciągając w stronę ucha, delikatnie zaznaczam załamanie. Jak tam malujecie się ze mną? Mam nadzieję, że wcale nie jest trudno. Jeżeli ktoś wykonał wspólny makijaż, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. I moi drodzy, mamy tutaj teraz część matową i pora na błysk. I tak sobie patrzę, który by tutaj wybrać i myślę, że wezmę kolorek Brownie.
I tak naprawdę nałożę go na centralną część powieki, na początku zostawiając troszeczkę miejsca na inny kolor rozświetlenia. A mówiąc o innym rozświetleniu, to tutaj mam na myśli kolorek Cake. Biorę teraz czarny eyeliner Neo Pro Slim i wzdłuż linii rzęs, bardzo blisko linii rzęs, wyrysuję kreseczkę. Dodatkowo, jeżeli chcecie wzmocnić efekt bardziej podkreślonego oka, to w miejsce brązowej kredki nałóżcie czarną, po prostu delikatnie ją dołóżcie. W ostatnim czasie dość modne jest właśnie zaznaczenie tutaj tego wewnętrznego kącika, więc także możecie zrobić brązową bądź czarną kredką. Brązową zawsze będzie bezpieczniej, ale możecie także się pokusić o narysowanie tej kreseczki dzióbka cieniami i ściętym pędzelkiem. Więc na chwilę robimy przerwę, klikamy spację, czekam na dokończenie Waszego makijażu i ja zabieram się za drugie oko. Drugie oko gotowe, pora na wydłużającą maskarę, więc przyjdę do Was jeszcze bliżej, żebyście zobaczyli, jak poradzi sobie z moimi rzęsami. I w przypadku tego typu makijażu oka rzęsy tuszuję w stronę ucha, ponieważ chcę, aby to oko było wydłużone. W makijażu świątecznym absolutnie nie może zabraknąć błysku i blasku, więc jeszcze dodatkowo tutaj przy wewnętrznym kąciku dokładam porcję błyszczącego złotego, natomiast odrobinę kawałeczek koloru cheesecake nakładam pod łuk brwiowy. Jest to coś pomiędzy perłowym a satynowym. Nie jest to tak zwana chamska perła, tylko właśnie satynowy odcień, aby tutaj ładnie się wszystko połączyło i dodatkowo błyszczało. Także, moi drodzy, ja standardowo dokleję jeszcze w zewnętrznym kąciku kilka kępek i przychodzę do Was z ustami. Makijaż już prawie skończony, a jak tam Wasze? Zostały mi usta. I tutaj mam trzy propozycje. Głęboki bordowy, strażacką, typowo piękną, świąteczną czerwień oraz paznokietkowy i sweterkowy, przepiękny, różowo, taki lekko fioletowy kolor. Już Wam tutaj pokazuję na łapce, jak one się od siebie odróżniają oraz to, co ważne, tutaj te w czarnym opakowaniu są to pomadki matowe z wykończeniem matowym, a tutaj ta powiększająca usta. Więc moi drodzy, rozpoczynam. Kolorek numer 18 bordowy.
16, powiedziałabym, gorący czerwony oraz 25 i jest to pomadka powiększająca usta. Więc rozpoczynam od iście świątecznego koloru, czyli numer 16 i gorącej czerwieni. Także moi drodzy, lecimy. Jak widzicie, eleganckie, pełne krycie. Bardzo ładny zapach też swoją drogą. Moi drodzy, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu uwielbiam czerwone usta, czy ten kolor jest tak czadowy i rewelacyjny, ale zobaczcie, jaka ładna czerwień. Więc robię foty i za chwilę do Was wracam z kolorem 18. Drodzy, lecimy z bordem, czyli kolor 18. I co, który? Oczywiście proszę dać znać, która opcja lepsza, czy ta czerwona strażacka, czy może ta, jeszcze będzie różowa, więc poczekajcie chwilka, chwilka, ale tak słuchajcie, teraz sobie patrzę w podgląd i naprawdę ten mit, że jak jest ciemne oko i ciemne usta, to już wszystko nic ze sobą nie pasuje, absolutnie nie. Zobaczcie, jak te usta nadały takiej elegancji i po prostu charakteru makijażowi. Dobra, więc moi drodzy, znów lecę zrobić kilka fot i przychodzę do Was z ostatnim kolorem ust. I moi drodzy, nadeszła ważna chwila. W tym oto momencie zostanie domknięta spójna klamra stylizacyjno-makijażowo-paznokciowa. Otóż na usta leci przepiękny kolor numer 25 pomadki powiększającej usta. Także nie mogę się doczekać. Uwaga, lecę. Śliczny! Och tak. W sercu mym zagościł spokój oraz radość ogromna. Piękny, piękny, piękny kolor. Och tak. Och tak. I także zwróćcie uwagę, moi drodzy, na pełne krycie tej pomadki oraz jak równomiernie się rozkłada, ściślej mówiąc aplikuje. Moi drodzy, proszę spojrzeć, czyż to wszystko dobrze ze sobą i fantastyko nie wygląda. Przyjdę do Was bliżej, zerknijcie. Czyli spójna klamra domknięta, czyż nie? I znów proszę dać znać, który kolor naj. Ja, moi drodzy, po raz trzeci i ostatni idę zrobić zdjęcia dla porównania i przychodzę do Was z podsumowaniem. Moi drodzy, mamy to. Mam nadzieję, że wspólnie ukończyliśmy ten makijaż i że były osoby, które się wspólnie razem ze mną malowały. Jest to propozycja świątecznego makijażu, ale myślę, że świetnie się sprawdzi nie tylko na święta, ale także i na inne okazje. Mamy podkreślone oko na kredce troszeczkę bardziej takie wyciągnięte, ale w jakże łatwy i prosty sposób. Oczywiście błysku nie mogło zabraknąć w wewnętrznym kąciku oraz także na środku powieki. No i usta. Usta w zależności od tego, jakie lubicie, mogą być zarówno neutralne. Dzisiaj Wam pokazałam bordowe, czerwone, no i właśnie piękne różowe, pasujące do sweterka oraz paznokci. Więc moi drodzy, dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Koniecznie dajcie mi znać, jakie usta, czy ktoś się malował ze mną, które zestawy Wam się świąteczne najbardziej podobają, no i właśnie, czy ktoś się może skusił na zakup i czy lubicie się dzielić prezentami, czy może jednak bardziej dostawać, więc czekam na Wasze odpowiedzi i komentarze. Do zobaczenia, do następnego. Mua!